Codziennie nam towarzyszą, ale jak dobrze je znamy? Tak, chodzi o psy. Przygotowałam 10 niezwykłych faktów o tych zwierzakach, które z pewnością cię zaskoczą i sprawią, że docenisz te niesamowite futrzaki jeszcze bardziej. Fakt pierwszy. Psy mają niesamowicie rozwinięty zmysł węchu. Ich nosy zawierają około 300 milionów receptorów węchowych. Dla porównania, my mamy ich zaledwie 5 milionów. Dzięki temu psy mogą wyczuwać zapachy, których my zupełnie nie wyczuwamy. Co więcej, są nawet w stanie zidentyfikować najsubtelniejsze aromaty z dużych odległości. To właśnie dlatego często wykorzystuje się je do zadań takich jak poszukiwanie ludzi, a także wykrywanie narkotyków lub materiałów wybuchowych. Fakt drugi. Psy są zdolne do rozpoznawania ludzkich emocji. Badania wykazały, że potrafią odczytywać mimikę twarzy i ton głosu swoich właścicieli, co pozwala im rozumieć, czy jesteśmy szczęśliwi, smutni, zdenerwowani czy przestraszeni. Dzięki temu są w stanie lepiej reagować na nasze potrzeby i dostosowywać swoje zachowanie, aby nas pocieszyć lub wspierać w trudnych chwilach. Sprawia to, że są doskonałymi towarzyszami i wiernymi przyjaciółmi. Fakt trzeci. Psy mają unikalne odciski nosów, podobnie jak ludzie mają unikalne odciski palców. Każdy czworonóg ma niepowtarzalny wzór fałd i linii na nosie, który można wykorzystać do ich identyfikacji. W niektórych krajach używa się odcisków nosów psów do rejestrowania tożsamości i pomagania odnajdywania zaginionych zwierząt. Fakt czwarty. Psy mogą słyszeć dźwięki o częstotliwości nawet do 65 tysięcy herców. Z kolei ludzki zakres słuchu kończy się już na 20 tysiącach herców. Oznacza to, że psy mogą wychwytywać ultradźwięki, których my zupełnie nie słyszymy. Dzięki tej zdolności są w stanie reagować na odległe odgłosy, takie jak zbliżający się samochód czy gwizdek tresera, co czyni je doskonałymi stróżami i towarzyszami podczas spacerów na świeżym powietrzu. Jeśli też uważasz, że psy są niesamowite, to zostaw lajka i subskrypcję. Fakt piąty. Psy mają zdolność do orientowania się w przestrzeni za pomocą ziemskiego pola magnetycznego. Badania wykazały, że niektóre czworonogi potrafią wykorzystywać to pole do nawigacji, co pomaga im wrócić do domu nawet z dużych odległości. Te magnetyczne zmysły są szczególnie widoczne u niektórych ras i mogą tłumaczyć niesamowitą zdolność psów do odnajdywania drogi w nieznanym terenie. Fakt szósty. Psy potrafią zapamiętać i rozróżnić do 250 słów i gestów. Ich inteligencja pozwala na naukę różnych komend, sztuczek i zadań, co czyni je jednymi z najmądrzejszych zwierząt domowych. Niektóre rasy, takie jak Border Collie, są szczególnie znane ze swojej zdolności do szybkiego przyswajania nowych poleceń i wykonywania skomplikowanych zadań.
Fakt siódmy. Psy potrafią odczuwać upływ czasu. Badania wykazały, że mogą rozpoznawać rutynowe wydarzenia i przewidywać, kiedy coś się wydarzy na podstawie wcześniejszych doświadczeń. Wiele psów na przykład doskonale wie, kiedy wracasz do domu, nawet jeśli dzieje się to o różnych porach, dzięki ich wewnętrznemu zegarowi i zdolności do wyczuwania subtelnych sygnałów z otoczenia. Fakt ósmy. Psy pocą się przez łapy. W przeciwieństwie do ludzi, nie mają one gruczołów potowych na większości swojego ciała. Zamiast tego pocą się głównie przez poduszki swoich łap. Aby regulować temperaturę swojego ciała, psy polegają głównie na dyszeniu, które pomaga im schładzać organizm przez parowanie wody z jamy ustnej i dróg oddechowych. Fakt dziewiąty. Niektóre rasy psów są naturalnymi pływakami. Rasy takie jak labradory, nowofundlandy i spaniele wodne mają fizyczne cechy, które ułatwiają im pływanie, takie jak błoniaste łapy, wodoodporne futro i silne, muskularne ciała. Cechy te czynią je doskonałymi towarzyszami w wodnych aktywnościach i sprawiają, że są często wykorzystywane do ratownictwa wodnego. Fakt dziesiąty. Psy mają niezwykłą zdolność do wyczuwania chorób u ludzi. Badania wykazały, że niektóre umieją wykryć pewne rodzaje raka, cukrzycę, a nawet nadchodzący napad epilepsji u swoich właścicieli. Dzięki wyjątkowemu węchowi mogą wyczuwać subtelne zmiany w zapachu ciała lub oddechu, które sygnalizują te stany zdrowotne. Sprawia to, że są nieocenionymi pomocnikami w przypadku osób z przewlekłymi chorobami. To już wszystkie fakty na dzisiaj. Mam nadzieję, że dowiedziałaś się czegoś nowego i zaskakującego o naszych czworonożnych przyjaciołach. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych ciekawostek i filmów o zwierzętach.